Odkryj nowy wymiar żeglugi śródlądowej System W I R. To wirtualny informator rzeczny, czyli Twój towarzysz w podróży polskimi drogami wodnymi. W I R to system, który powstał jako odpowiedź na potrzeby turystów i przedsiębiorców. Oferuje wiele korzyści użytkownikom. Dostarcza komunikaty dotyczące dróg wodnych w Polsce, umożliwia planowanie tras rejsu, ułatwia rozliczanie opłat za korzystanie z dróg wodnych, umożliwia przedsiębiorcom sprawne składanie deklaracji, na podstawie której ustala się wysokość należności za korzystanie ze śródlądowych dróg wodnych i ich odcinków oraz śluz i pochylni. Wirtualny informator rzeczny zbudowany jest z modułów o określonych funkcjach. W module obsługi spraw i rozliczeń możliwe jest dokonanie płatności elektronicznej za korzystanie z dróg wodnych, a przedsiębiorcy mogą składać bezpośrednio do administratora dróg wodnych deklaracje dla swoich jednostek pływających. Dostępny jest też moduł planowania tras, umożliwiający planowanie trasy rejsu bezpośrednio na interaktywnej mapie. Kolejne moduły, czyli moduł zdarzeń i zjawisk lodowych, umożliwiają informowanie użytkowników o zdarzeniach lub warunkach na trasie wodnej. Użytkownik może zgłaszać zdarzenia napotkane na drodze, a pracownicy P G W Wody Polskie publikują informacje na temat zjawisk lodowych. Dostępny jest też moduł zbiornikowy, z poziomu którego użytkownicy i pracownicy administracji dróg wodnych mają dostęp do informacji o zbiornikach wodnych. Poza wszystkimi wcześniej wymienionymi, pracownicy administracji dróg wodnych mogą korzystać z jeszcze dwóch modułów. Za ich pośrednictwem pracownicy P G W Wody Polskie mogą gromadzić, zarządzać i prowadzić analizy danych dotyczących dróg wodnych. Z wirtualnego informatora rzecznego można korzystać przez przeglądarkę internetową i w dedykowanej aplikacji w telefonie. Wirtualny informator rzeczny sprawia, że podróżowanie drogami wodnymi staje się łatwe i wygodne.